Tajemnice czasów ostatecznych. Błogosławiona Anna Katarzyna Emmerich. Cierpienia ekspiacyjne. Ciąg dalszy. Czyta Piotr Wiśniewski. Po tym wszystkim przewodnik mój zaprowadził mnie na moją własną drogę, prowadzącą do niebieskiego Jeruzalem. Musiałam wspiąć się na wysoką górę i dotarłam do ogrodu, w którym ogrodniczką była Klara z Montefalco. Zobaczyłam na jej rękach lśniące znamiona, a wokół głowy również lśniącą koronę cierniową. Jeśli nawet nie miała zewnętrznych znamion, to jednak kiedyś odczuwała w tych miejscach ból. Powiedziała mi, że to był jej ogród, a ponieważ uprawianie ogrodu także i mnie sprawiało radość, poprosiłam ją, żeby mi pokazała, jak należy w nim pracować. Ogród ten był otoczony czymś w rodzaju muru, który miał jednak znaczenie wyłącznie symboliczne, gdyż można było przez niego przechodzić i wszystko widzieć. Zbudowany był z ułożonych jeden na drugim okrągłych, różnobarwnych, lśniących kamieni. Obszar przylegający do centralnej części ogrodu był podzielony na 8 pięknie prezentujących się pól. Rosło na nich kilka ogromnych, pięknych drzew otoczonych kwiatami. Znajdowała się tam studnia, której wodą można było nawodnić cały ogród. Przy murze rosły krzewy winne. Razem ze świętą Klarą chodziłam po tym ogrodzie niemal przez całą noc. Wyjaśniała mi ona znaczenie i praktyczne zastosowanie każdej rośliny oraz sposobu jej uprawiania. Przez dłuższy czas pozostałam z nią przy jednym z drzew figowych i nie pamiętam już, o co tam chodziło. Przypominam sobie tylko, że rosło tam dużo rzeżuchy gorzkiej i trybuli. Powiedziała mi, że gdy w uszach jest mi zbyt słodko, powinnam napełnić usta gorzką rzeżuchą, a jeśli zbyt gorzko, trybulą. Już od dziecka bardzo lubiłam te zioła i nieraz je żułam, a nawet chciałam żywić się wyłącznie nimi. Najtrudniej było mi zrozumieć jej wyjaśnienia dotyczące uprawiania winorośli. Jak należy ją podwiązywać, jak oddzielać gałązki i przycinać, z tym wszystkim nie mogłam się uporać. Była to ostatnia rzecz, której nauczyła mnie w tym ogrodzie. Podczas tych zajęć latało wokół nas wiele ptaków, które siadały mi na plecach i w ogóle się nie bały, tak samo jak kiedyś w klasztornym ogrodzie.
Pokazała mi też, że ma na swym sercu odciśnięte znamiona męki Pana oraz że po śmierci znaleziono w jej żółci 3 kamienie. Powiedziała mi o łaskach, które otrzymała w uroczystość Trójcy Świętej oraz że w związku z tym świętem mam się przygotować do wykonywania nowej pracy. Gdy ukazała mi się święta Klara, wyglądała na bardzo wynędzniałą, bladą i zmizerowaną. Widziałam również Ritę z Cassii. Modląc się przed krzyżem z pokorą, poprosiłam o jeden tylko cierń z korony cierniowej. Wtedy z korony wyszedł jeden świetlisty promień i zranił jej czoło. W tym miejscu do końca życia odczuwała straszliwe bóle. Nieustannie sączyła się z niego ropa, w wyniku czego ludzie jej unikali. Widziałam jej wielkie nabożeństwo do Najświętszego Sakramentu. Długo ze mną rozmawiała. W przeddzień uroczystości Trójcy Świętej zaczęła się praca zapowiedziana przez Klarę z Montefalco. Anna Katarzyna tak o niej opowiadała. Gdy zdałam sobie sprawę z tego, jak wiele osób przystępuje do świętej spowiedzi bez należytego przygotowania, zaczęłam ponownie prosić Boga, żeby pozwolił mi choć trochę cierpieć w intencji ich poprawy. Wtedy zaczęły się najpierw moje zewnętrzne cierpienia. Promienie bólu zaczęły mnie przebijać jak strzały i trwało to nieprzerwanie. Wreszcie w nocy ból nasilił się do takiego stopnia, w jakim nigdy dotąd go nie odczuwałam. Najpierw poczułam go w okolicy serca, które było jak jeden kłębek bólu, ściśnięte i otoczone płomieniami. Z tego ognia, składającego się z ostrych, przeszywających boleści, promienie bólu rozchodziły się po wszystkich częściach ciała, od stóp aż po końce palców u rąk, paznokcie i włosy. Miałam wrażenie, że boleści najpierw rozchodzą się po całym ciele, a potem cofają. Najpierw czułam, jak wychodzą z serca, promieniują w kierunku stóp i rąk, okrążają głowę, a następnie wracają, uderzając w serce. Bóle te nasilały się coraz bardziej, aż do 12 godziny w nocy. Cały czas byłam w pełni świadoma, zalewał mnie pot i nie mogłam się ruszyć. Miałam w tym wszystkim jedną pociechę. Przez te główne punkty miażdżących mnie boleści przebijało niejasne odczucie postaci krzyża. Około północy nie mogłam już dłużej wytrzymać. Ból mnie tak bardzo otępił, że nie pamiętałam już przyczyny tego cierpienia. Wtedy, jak dziecko, Zwróciłam się do mojego świętego Augustyna i błagałam go najprostszymi słowami. Ach, drogi ojcze Augustynie, przyrzekłeś mi ulgę w cierpieniach. Wołam więc do ciebie, spójrz na moją wielką udrękę. Święty nie pozostawił mnie bez odpowiedzi. Pełen miłości stanął przede mną i powiedział mi, dlaczego cierpię oraz że nie może mi odjąć tych cierpień, gdyż zawarte są one w męce Jezusa. Powiedział mi jednak, że otrzymam jakąś pociechę oraz że o trzeciej godzinie męczarnia się zakończy. Nadal więc cierpiałam. Jednak bardzo pocieszyła mnie świadomość, że cierpię z miłości do Jezusa i przez swe cierpienia czynię zadość Bożej sprawiedliwości za grzechy innych. Czułam, że im pomogłem i w tym uczuciu włączyłam w swe cierpienia wszystko, co mi leżało na sercu. Tym samym pomnażałam i wykorzystywałam łaskę ekspiacyjnego cierpienia, pokładając serdeczną ufność w miłosierdziu niebieskiego Ojca. Święty Augustyn powiedział mi jeszcze, żebym pamiętała, iż przed 3 laty w porannych godzinach uroczystości Wszystkich Świętych byłam bliska śmierci. Wtedy ukazał mi się mój niebieski oblubieniec i dał mi wybór. Umrzeć zaraz i cierpieć w czyśćcu, albo prowadzić nadal życie wypełnione cierpieniem. I wtedy powiedziałam: Panie, w czyśćcu nie mogłabym w niczym nikomu dopomóc swym cierpieniem. Jeśli więc nie sprzeciwia się to Twojej woli, chcę nadal cierpieć w tym życiu, bylebym w ten sposób mogła pomóc jakiejś duszy. Mimo iż pierwszym moim pragnieniem było wtedy zejście z tego świata, Zbawiciel wysłuchał mojej prośby i mogłam nadal prowadzić życie pełne udręki. Przypomniałam sobie to napomnienie mojego świętego ojca zakonnego i pełna wdzięczności spokojnie znosiłam swe cierpienie przez pozostały czas do godziny 3. Bóle wyciskały ze mnie krwawy pot i gorzkie łzy.